Hallo zusammen, liebe Leute, und moin aus Hamburg. Dzień dobry, witam, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie z Hamburga. Heute ist Donnerstag, der 14. April. Ich bin der Herr Hamburger. Das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und los geht's. Dzięki Wam ogromne za obecność na tym kanale. No i zapraszam na wiadomości prasowe z Niemiec. Nach der Ausladung Steinmeier wirbt für Solidarität mit der Ukraine. Po tym jak został wyproszony, pan Steinmeier w dalszym ciągu nawołuje do solidarności z Ukrainą. Powiedział to wczoraj podczas swojego przemówienia jasno. Wladimir Kliczko bei Bild hätte den Bundespräsidenten gern in der Ukraine gesehen. Kliczko dla gazety Bild powiedział, że chętnie widziałby Steinmeiera właśnie na Ukrainie. No i jakby Kliczko jest tą osobą, która próbuje trochę załagodzić tą całą sytuację. Spiegel fragt, spielt die SPD jetzt beleidigte Leberwurst? Fragezeichen. Gazeta Spiegel pyta, czy teraz partia SPD będzie grała obrażonych. Jest możliwe, że będzie grała i to nie tylko partia SPD, ale cały rząd niemiecki. Za moment do tego przejdziemy. Auch Herr Melnik meldet sich zu Wort. Wir haben Angela Merkel fast blind vertraut. Melnik znowuż się odzywa i znowu, że tak powiem, wsadza palec w ranę, bo mówi o tym po pierwsze, że prawie na ślepo zaufaliśmy Merkel. Und Melnik glaubt, dass Angela Merkel den Angriffskrieg von Putins Truppen hätte verhindern können. Jest on zdania, że Merkel była w stanie zapobiec tej wojnie. Und er fordert die frühere Kanzlerin auf, Stellung zu ihrer Russlandpolitik zu nehmen und też żąda, aby była kanclerz zabrała głos w stosunku do właśnie swojej polityki prowadzonej, no w stosunku do Rosji, powiedzmy tak. Okay, auch Litauens Ex-Präsident meldet sich und er gibt Steinmeier und Scholz Mitschuld an Kriegsverbrechen. Były prezydent Litwy też mówi ostro o politykach niemieckich i jest on zdania, iż Steinmeier i Scholz są współwinni tej wojny. Także widzicie, te wszystkie tony, które dobiegają ze wschodniej Europy w stosunku do Niemiec, są coraz ostrzejsze. Und es gibt auch Zoff in der Ampel. I jest też, słuchajcie, niespójność w koalicji rządzącej. FDP-Expertin Frau Strack-Zimmermann und auch Hofreiter, Anton Hofreiter, kritisieren Ukraine-Politik von Scholz. Das Problem sitzt im Kanzleramt oder ist im Kanzleramt, sagte Hofreiter. Tutaj politycy partii FDP i też Partii Zielonych krytykują bardzo mocno Scholza przede wszystkim. Problemem jest urząd kanclerski, czy problem jest w urzędzie kanclerskim, powiedział Anton Hofreiter. I teraz te dwie partie żądają między innymi tego, aby Niemcy w końcu przekazały ciężką broń na Ukrainę, co jest naprawdę wielkim zwrotem, bo jeszcze przed kampanią wyborczą Partia Zielonych między innymi reklamowała się tym, że nie będą wspierać żadnych wojen, żadną bronią i tak dalej. Tutaj zupełnie inne tony. Natomiast trochę inaczej mówi minister Habeck, czyli minister gospodarki i minister klimatu. Habeck kritisiert die Ausladung von Steinmeier und warnt vor Eskalation der Lage. To znaczy Habeck trochę skrytykował to Że prezydent nie został zaproszony i jednocześnie przestrzega przed tym, żeby ta sytuacja teraz nie eskalowała. Teraz uprzedzając materiał Tagesschau, strona ukraińska odpowiada, że oficjalnie Niemcy nie wystąpili z prośbą o to, aby Steinmeier mógł przyjechać, dlatego też po prostu nie zareagowali na to, co Steinmeier powiedział. To trochę tak wygląda, jakby Steinmeier trochę chciał się wprosić sam. Najpierw no, skomentujcie, napiszcie, co o tym myślicie, też chętnie skomentujcie, jak to w polskiej prasie jest przedstawiane, a ja Was zapraszam teraz na krótki materiał Tagesschau.
Die Kritik an der geplatzten Ukraine-Reise von Bundespräsident Steinmeier reißt nicht ab. Wirtschaftsminister Habeck sagte den Zeitungen der Funke Mediengruppe, die Ausladung Steinmeiers käme einer Ausladung Deutschlands gleich und sei ein diplomatischer Fehler gewesen. Nun müsse man das Problem lösen und nicht eskalieren. Präsident Selenskyj betonte, man habe keine offizielle Anfrage des Bundespräsidenten zu einem Besuch erhalten.
Sterben auf Raten für Airbus Defence. Bundesregierung wird kritisiert für Einkauf von US-Kampfjets. Rząd niemiecki krytykowany jest za zakup amerykańskich samolotów F-35. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim pracownicy firmy Airbus obawiają się tego, że dojdzie do fali zwolnień. Jak wiecie, Airbus produkuje też oczywiście broń. Z drugiej strony też obawiają się tego, że większa część produkcji zostanie już przeniesiona do Francji i tutaj rząd niemiecki będzie musiał w jakiś sposób zareagować na te zarzuty. Gut, der knallharte Kampf um das Flüssiggas, weltweiter LNG-Engpass. Das beschreibt der Spiegel. Spiegel pisze o tym, że na całym świecie teraz brakuje gazu ciekłego LNG i że trwa na rynku po prostu walka. Ceny są podbijane, bo oczywiście wszyscy szukają alternatywy dla energii z Rosji. Auch Papierindustrie fürchtet flächendeckenden Produktionsstopp, das alles wegen Angst vor Gasembargo. Niemiecki przemysł papierniczy obawia się embargo na gaz z Rosji i tutaj przedstawiciele tego przemysłu mówią o tym, że może dojść po prostu do całkowitego zaprzestania takowej produkcji w Niemczech. Spritpreise in Deutschland sinken kurz vor Ostern, also wer tanken muss jetzt. Słuchajcie, trochę się obniżają ceny paliw w chwili obecnej w Niemczech, czyli kto musi zatankować, niech robi to teraz, a jak już jesteśmy przy samochodach, to słuchajcie, Förderung für Plug-in-Hybride könnte schon Ende des Jahres auslaufen. Prawdopodobnie już na koniec tego roku nie będzie dofinansowań dla samochodów hybrydowych. Hybrydowe samochody, wiecie, według rządu niemieckiego tylko po części się przyczyniają do ochrony środowiska. Samochody elektryczne będą dofinansowane, hybrydy już nie będą. Także jak planujecie zakup takiego samochodu, to rozważcie, czy to się jeszcze opłaca. Internationale Organisationen warnen vor Lebensmittelkrisen. Znowuż międzynarodowe organizacje, temat, o którym już mówiliśmy, ostrzegają przed falą głodu na całym świecie. Przed tą falą głodu ostrzega też pani Baerbock. Annalena Baerbock ist jetzt unterwegs in Afrika.
Pani Baerbock jest w Afryce teraz, odwiedza tam różne kraje i też ostrzega przed tą falą głodu. Tutaj też trochę krytycy mówią o tym, że to może być taki trochę manewr rządu niemieckiego, ponieważ z jednej strony mają wielki kryzys, który też sami wywołali. Chodzi oczywiście o Ukrainę i Rosję. Tymczasem pani Baerbock podróżuje do Afryki i tam pokazuje, że słuchajcie, no już nie narzekajcie, może być jeszcze gorzej, zobaczcie, co się tutaj dzieje i tak dalej. Okay, gut. Firma Nestle übernimmt Mehrheit bei Ankerkraut und Influencer sind auf dem Absprung. Nestle przejmuje niemiecką firmę Ankerkraut. Jak wiecie, Nestle nie cieszy się zbyt dobrą opinią. No i teraz bardzo dużo ludzi, którzy wcześniej byli twarzami firmy Ankerkraut, po prostu rezygnuje ze współpracy. Nie wiem, czy znacie tą firmę, napiszcie. Gut, dann haben wir Obi gibt Filialen in Russland umsonst an Investor ab. Es geht um 27 Märkte. Firma Obi wycofuje się z Rosji i oddała 27 marketów budowlanych nowemu inwestorowi praktycznie, czyli w ogóle za darmo. Und hier eine Nachricht aus dem Hamburger Hafen. Oligarchenjacht Dilbar sitzt in Hamburg fest. Tutaj uwięziony w hamburskim porcie jest jacht, który należy do jednego z oligarchów rosyjskich. Chodzi o jacht Dilbar. Gut, jetzt gucken wir in Richtung Polen. Teraz spojrzymy w kierunku Polski. Spiegel schreibt, Staatschef von Polen und Baltikumsstaaten bei Zelensky. Oczywiście media opisują, między innymi tutaj Spiegel, wizytę Andrzeja Dudy i prezydentów krajów bałtyckich właśnie na Ukrainie. Napiszcie, jak ta wizyta przedstawiana jest w polskiej prasie i też to Niemców też obchodzi, jak polska prasa to przedstawia. Na przykład NDR tutaj: Wie blickt Polen auf die Steinmeier Ausladung aus Kiew? Jak Polacy odnoszą się, jak patrzą na to, że Steinmeier nie został zaproszony do Kijowa. NDR się tym zajmuje, to jest taka audycja audio, gdzie przedstawione są różnego rodzaju właśnie poglądy i tak dalej. Napiszcie, jak to w Polsce jest opisywane. Dann Berliner Zeitung, polnische Studenten, wenn Russland Polen angreift, wird Deutschland nichts tun, das Vertrauen in die Deutschen schwindet. Berliner Zeitung, bardzo ciekawie, to zrobiło taki wywiad z polskimi studentami, którzy powiedzieli, że jeżeli Rosja zaatakuje Polskę, to Niemcy nic nie zrobią. Też studenci tam, którzy się wypowiadają, mówią o tym, że też NATO prawdopodobnie nic nie zrobi i Berliner Zeitung to trochę podsumowuje, że w Polsce zaufanie do Niemiec po prostu w chwili obecnej znika. Baltic Pipe zwischen Norwegen und Polen startet im Oktober. Euronews.com, Euronews tutaj pisze o tym, że Baltic Pipe wystartuje w październiku, czyli łączące Polskę i Norwegię gazociąg. Und Agrarzeitung schreibt, Polen könnte Drehkreuz für Exporte von Agrargütern aus der Ukraine werden. A Agrarzeitung pisze o tym, że Polska może stać się tutaj bardzo ważnym punktem w eksporcie produktów agrarnych z Ukrainy. No i oby tak się stało, oby to się, nie wiem, gdzieś nie zostało zakłócone. Gut, noch eine Nachricht, liebe Leute, ZDF beschreibt Landenge von Suwałki, wenn Russland die Landenge an der polnisch-litauischen Grenze überfällt, könnte das Kaliningrad mit Belarus verbinden und den Landweg zu den baltischen Staaten abschneiden. ZDF pisze o przesmyku w okolicach Suwałek, który jest na celowniku jakoby Rosji i tutaj ZDF opisuje, że jeżeli Rosjanie zajęliby ten kawałek ziemi, to mieliby połączenie pomiędzy Białorusią i obwodem kaliningradzkim, co bardzo dużo by im dało. No i odcięłoby też po prostu kraje bałtyckie i tutaj eksperci się wypowiadają, że jest to bardzo ważny w chwili obecnej strategiczny punkt. Ja mam nadzieję, że do żadnej eskalacji w tym regionie nie dojdzie. Nie wiem, może macie jakieś informacje też z prasy polskiej na ten temat. Podzielcie się tym wszystkim. Jupp, und das war's für heute. To by było na tyle. Jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości, ich wünsche euch wie immer einen erfolgreichen und wunderschönen Tag. Beste Grüße. Tschüss.